Proces tworzenia kosmetyku jest niezwykle trudny, zwłaszcza gdy nie ma się ekstraktu, więc musieliśmy zacząć od samego początku.
Jestem lekarzem i sprawdziłam przede wszystkim najpierw jagodę kamczacką pod kątem jej właściwości prozdrowotnych. Okazało się, że ona rzeczywiście jest bardzo prozdrowotnym owocem. I po prostu się w niej zakochałam, nie tylko właśnie w tym, co ona zawiera, ale również w tym smaku. Można w niej odnaleźć nuty i jagód leśnych, ale też porzeczki, maliny, jeżyny, także ma bardzo wspaniały i bogaty smak.
Niezwykle ważne przy projektowaniu pierwszego produktu było zachowanie maksymalnej zawartości antocyjanów.
Antocyjany to jest ten czerwony barwnik, który widać po przekrojeniu jagody i on jest 4 razy silniejszy niż witamina C. W związku z tym jest bardzo silnym antyoksydantem, a dodatkowo jagoda, jak niewiele innych owoców, zawiera irydoidy, które działają bardzo silnie przeciwzapalnie. Proszek, który robimy z jagody kamczackiej, ma bardzo dużo antocyjanów w sobie, to jest 2300 mg, dodatkowo ma bardzo dużo żelaza.
Taki był cel. Chcieliśmy stworzyć kosmetyk, który ma bardzo wysoką zawartość antocyjanów i chcieliśmy, żeby był naturalny.
Opowiadając o BioHaskap, czuję się przede wszystkim dumna z wartości, które reprezentuje moja rodzina naszą marką oraz produktami. Jesteśmy małą firmą, ale bardzo stawiamy na jakość naszych produktów.
Od uprawy przez proces przetwarzania i wytwarzania kosmetyków, to my jesteśmy na każdym etapie jakby kontrolerem tej jakości. Myślę, że to jest bardzo rzadkie w kosmetykach dzisiaj, żeby tak dokładnie sprawdzać każdy proces.
Najfajniejsze dla mnie w tym wszystkim jest to, że ludzie w całej Polsce lub na całym świecie mogą korzystać z tego, nad czym pracujemy razem z rodzicami oraz bliskimi.
Uprawiamy tą jagodę kamczacką już 10 lat i pomimo tego, że upłynęło tyle czasu, to nadal jestem po prostu nią zachwycona, ja całkowicie zakochana, bo nie dość, że jako lekarz mogę wykorzystywać swoją wiedzę medyczną i promować tą wiedzę o jagodzie kamczackiej, ale również zajmuję się krzaczkami. Pielę je, doglądam, pilnuję, żeby nie miały żadnych chorób, także łączę dwie rzeczy w jednym.
Mamy takie powiedzenie w naszej rodzinie, od pomysłu do słoiczka. Nasi klienci najbardziej doceniają w nas prawdziwość oraz to, że jesteśmy w 100% firmą z Polski. To mama jest inspiracją dla nas wszystkich i przede wszystkim dla mnie.
Byłoby wspaniale, gdyby wszyscy mogli poznać niesamowite właściwości jagody kamczackiej. Jest to unikatowy owoc o niezwykłych walorach i dobroczynnym działaniu. Jestem bardzo dumna z tego, że udało nam się opracować tak innowacyjne, wspaniałe kosmetyki z jagodą kamczacką. Bardzo mnie cieszy to, w jakim miejscu się znaleźliśmy i jaka jeszcze jest droga przed nami.